Dzień dobry, ja się nazywam Marcin Piwnik i dzisiaj chciałem opowiedzieć o iniekcjach okołostawowych w kończyny górnej. Więc pierwsza najpierw informacja, oczywiście chciałem Was przestrzec przed kopiowaniem i rozpowszechnianiem tych materiałów bez mojej zgody, ponieważ chroni to prawo autorskie oraz to, że tylko do form edukacyjnych bez rozpowszechniania osoby, które wystąpiły w tych filmach, się zgodziły, więc szanujmy naszą, moją i waszą wspólną pracę w to, żeby wykorzystanie tych materiałów. Więc co to są iniekcje? Oczywiście jest to procedura, w której lek lub cokolwiek innego tutaj wprowadzane jest do jamy stawowej pod kontrolą obrazu ultrasonograficznego. Czemu to robimy? Zaraz sobie o tym opowiemy. I oczywiście w iniekcjach też troszkę porozmawiamy o punkcjach, czyli też nakłuciach, gdy chcemy opróżnić dany staw. No więc po co to jest? No, jak chcemy podać lek przeciwzapalny, chcemy podać lek miejscowego znieczulenia, na przykład w celu tak zwanej blokady diagnostycznej lub gdy podajemy rzeczywiście jakieś substancje aktywne, jak kwasy hialuronowe, glukozę, dekstrozę, kolagen, osocze i tak dalej, żeby już rzeczywiście pacjenta leczyć. No, ze wskazań jest bardzo szerokie, bo tak naprawdę zależnie jaki środek wybierzemy, takie jest wskazanie. No, w chorobie zwyrodnieniowej myślę, że dosyć szeroko podajemy od kwasów hialuronowych przez sterydy, kończąc na osoczu bogatopłytkowym, zwykłym czy kondycjonowanym. W zapaleniu stawów reumatoidalnym często podawane są sterydy dostawowo, czy też często na przykład możemy pobierać ten płyn stawowy, na przykład żeby wykryć dnę moczanową i mierzyć te krystaloidy w płynie stawowym. No, czasem też wykorzystujemy do artrografii, czyli to już tutaj bardziej radiolodzy, po to, żeby podać kontrast do stawu, po to, żeby na przykład wykonać artro-MRI, żeby lepiej zobrazować obrąbek stawowy, więc jeśli jesteście radiologami czy ortopedami, to też warto coś takiego sobie zrobić, umieć. Jakie są przeciwwskazania? Myślę, że dosyć jasne. Wszelkie aktywne zakażenia, szczególnie w miejscu wykonywania zabiegu, alergie na leki, ciężkie zaburzenia krzepnięcia krwi, przez co na przykład takie nakłucie, szczególnie naczynia, jeśli źle to zrobimy, no to nakłucie naczynia może spowodować, będzie powikłane ciężkimi zaburzeniami krzepnięcia krwi, czy zaawansowane już uszkodzenia danej struktury, przez co dane leczenie terapeutyczne będzie jak puder na syfilis, czy dla nas plaster na sumienie. No oczywiście względne to jeśli na przykład pacjent nie toleruje bólu, to jest wtedy pacjent jest świadomy i może być nie wytrzyma tej procedury, nieodpowiedni ogólny stan pacjenta, ciąża, jak wiemy, ciążę leczymy tylko paracetamolem i dobrym słowem. Oczywiście jest to przenośnie, ale rzeczywiście ciąża jest raczej przeciwwskazana do wszelkich ryzykownych tematów, bo w razie czego u dwie osoby na tym na tym mogą ucierpieć. No oczywiście na przykład wielokrotne podania sterydów mogą doprowadzić do uszkodzenia wszelkich tam struktur dookoła, w tym chrząstki, tkanki tłuszczowej, ścięgien. No i to z takich technicznych, jeśli na przykład nie możemy czegoś zobrazować, bo na przykład pacjent ma zbyt dużo tkanki podskórnej, czy w miejscu podawania leku są jakieś blizny, tak samo nie powinniśmy tego robić. Z dowodów naukowych mamy oczywiście całe gro różnych artykułów, które potwierdzają skuteczność, że jednak lepiej jest to robić pod USG. Czy zawsze jest konieczne? Ja bym powiedział, że to zależy, bo są takie stawy jak staw barkowo-obojczykowy czy stawy dłoni, że naprawdę bardzo <laughs> łatwo jest podać do danego stawu bezpiecznie i prawidłowo dane miejsce, ale tutaj polecam artykuł profesora Yszakara, mojego Yszakar, tutaj Levent, profesor Levent Yszakar z Turcji, który no jakby tutaj właśnie napisał o tym, czy takie iniekcje są w ogóle etyczne. No bo tak naprawdę są bardziej celne, bardziej efektywne, bardziej cost effective, czyli takie no po prostu wszystko jest dobrze podawane i tak samo jak powiedział pan profesor, zobaczyć znaczy uwierzyć, czyli jeśli pacjent widzi, że coś tam jest podane, to przynajmniej nie będzie wątpił, że wykonaliśmy daną procedurę prawidłowo. Tutaj oczywiście z możliwych powikłań, no to wszelki ból i obrzęk, zwykle pacjentowi gdzieś tam ten dyskomfort towarzyszy, nawet jeśli podajemy zwykłą, nawet gdybyśmy podali sól, może być krwiak czy uszkodzenie okolicznych tkanek, dlatego to robimy pod USG, żeby takie rzeczy się nie zdarzyły. Oczywiście powikłania infekcyjne i na nie najbardziej uważajmy, nie chcemy mieć zakażonego stawu, więc aseptyka przede wszystkim. Powikłania z błędów procedury, czyli po prostu na przykład podanie leku poza obręb stawu. Najczęstsza rzecz, czyli podajemy lek i nie trafia on do stawu, tylko na przykład do mięśni, śródtorebkowo, okołobrąbkowo. To już tam zależy, też takie rzeczy się zdarzają. Alergiczne, czyli na przykład ktoś jest uczulony na substancję, którą podajemy, dlatego mimo wszystko tak mocno lubimy osocze, ponieważ na nie za bardzo nie można mieć uczulenia. Niewydolność zabiegu, czyli po prostu nie zadziałało to tak, jak chcieliśmy, czy co wymaga rozważenia innych metod leczenia. Perforacja struktur anatomicznych, nieodpowiednia lokalizacja igły, no i reakcja po iniekcji leków, na przykład steroid flare, czy nasilenie bólu po zabiegu też może się zdarzyć. No i jakie są zapobieganie takim powikłaniom? No to zachowanie jałowości, ocena wskazań i przeciwwskazań przed zabiegiem, wykorzystanie USG w celu precyzyjnego prowadzenia igły oraz ciągła na przykład ocena podawania leku pod kontrolą USG, czy płyn nie gromadzi się w innych tkankach, oraz monitorujemy pacjenta również po zabiegu. Ja zawsze mówię pacjentom, że jest możliwość skontaktowania się ze mną, czy to poprzez rejestrację, czy poprzez social media, właśnie na przykład po to, że gdyby coś pilnego się stało, to chciałem, żeby pacjent do mnie wrócił, żeby wiedział, że go nie zostawię, szczególnie z ciężkim powikłaniem samego. Czego potrzebujemy? Oczywiście USG z odpowiednią głowicą, do małych stawów głowica hokejowa czy wysokoczęstotliwościowa.
Zwykle 90% podań głowicą liniową sobie obskoczymy. Konweks często do dużych barków, czy kiedy potrzebujemy po prostu do głębokich tkanek tego obrazowanie. Jałowy pokrowiec zabezpieczający przed zanieczyszczeniem, tak zwana osłonka. Żel do USG, zarówno zwykły lub jałowy. Warto gdzieś tam mieć, na przykład do stawów ręki się przydaje taki jałowy, ale to już dodatkowy koszt. Zwykle potrzebujemy igły 25G do małych stawów, 20-21G do reszty punkcji. Takie 20-21 to jest taka uniwersalne do wszystkiego, bo znieczulenie też zrobimy. Oczywiście 18, no to czy 16 też można robić, ale to już są wyjątkowo grube igły i być może to też jeśli podajemy leki typu kwas hialuronowy, który jest gęsty, no to wtedy przydaje się grubsza igła, po prostu łatwiej on się rozprowadza. No i oczywiście warto mieć różne długości. Tutaj warto mieć, tak jak na tym obrazku, zobaczcie, to jest 11 cm igła, to jest 7, to jest 5, to jest 4. Fajnie mieć chociaż czwórkę, piątkę i 7 centymetrową, bo wtedy rzeczywiście mamy jakiś pewien zakres. I tutaj też, tutaj zobaczcie, oczywiście mamy różne tutaj kwasy hialuronowe, czy różne, czy sól, glukoza, lignokaina, tutaj steryd. No i warto też rozróżniać strzykawki typu Luer Slip i Luer Lock. No to Luer Lock to jest taka z gwintem, dzięki czemu ta igła się nie gdzieś tam ciśnienie nie spowoduje, że się rozszczelni połączenie. Z drugiej strony jest o tyle problem, że nie mamy możliwości ustawienia tego bewela, czyli ścięcia tak igły w takim ustawieniu, jakbyśmy chcieli, tylko jesteśmy raczej już sztywno ustawieni. Także no, warto mieć i taką, i taką, i taką na podorędziu. No i wszelkie środki, no już rozmawialiśmy o tym wszystkim. I jak robimy? Najpierw przygotowujemy pacjenta, wyjaśniamy pacjentowi procedurę i musimy uzyskać jego pisemną zgodę. Tutaj ważna rzecz, na przykład warto pacjenta najpierw wystawić mu skierowanie lub jakby zakwalifikować go. I na przykład jeśli mam szczególnie droższą procedurę typu osocze, no to pacjenta raczej umawiam na następną wizytę, a nie robię tego podczas wizyty, dlatego żeby pacjent miał czas na to, żeby, bo też piszę, że zakwalifikowano do leczenia i pacjent do mnie wraca. Nie po to, żeby nabić pieniądz, bo to jest już oddzielna procedura, zapłaciłby tyle samo, ale chodzi o to, że jeśli ja go kieruję, to nawet jeśli by pacjent potem gdzieś mu się nie podobało czy coś i by stwierdził, że nie, jednak on będzie się sądził ze mną, że chce odzyskać te pieniądze, to mogę się w sądzie powiedzieć, no ale był pan kwalifikowany, tydzień pan czekał i tak pan przyszedł, więc wiedział pan, po co pan przychodzi, więc jakby zgoda nawet taka domniemana tutaj wtedy występuje. Staramy się też zaplanować, jak będziemy pacjenta układać i tutaj uwaga, naprawdę warto, żeby pacjent leżał, nawet podczas nagrywania części tych materiałów zdarzało się, że pacjent troszkę omdlał i trzeba wtedy takiego pacjenta złapać, więc teoretycznie da się to robić na siedząco, ale istnieje ryzyko omdlenia i to wcale nie małe. I niestety czasem ten odruch wazowagalny taki z omdleniem po prostu występuje nagle i trzeba tego pacjenta obserwować, a jak jest na leżance, to nam nie zleci na podłogę i nie będzie gorzej, nie będzie po prostu powikłania takiego <laughs> nie z powodu samej iniekcji, tylko z tego, że po prostu siedział i omdlał. Oczywiście dokładnie oczyszczamy i dezynfekujemy. Niekonieczne tutaj są jałowe rękawice, jeśli mamy, to oczywiście zawsze jest lepiej, na jałowo wszystko, ale umówmy się, to jest takich iniekcji wykonujemy sporo i zachowajmy takie zasady aseptyki, wszystko będzie ok. Znieczulenie miejscowe jest konieczne, żeby zmniejszyć dyskomfort pacjenta, ale nie jest konieczne. Najpierw przykładamy głowicę, oceniamy sobie strukturę, wybieramy, jak będziemy kłuć, dobieramy sobie igłę, czy warto sobie obliczyć, jak głęboko to jest. Tutaj prawo Pitagorasa się kłania. No i im większa igła, tym łatwiejsze podanie leku, ale większy ból pacjenta. No i podajemy sobie lek, nakłuwamy, potem wycofujemy, patrzymy, jak się odkłada ta substancja. Tutaj przydatny jest kolor Doppler, bo wtedy widzimy, jak tam sobie, bo kolor Doppler nie mówi nam o krwi, tylko nam mówi o tym, że coś się porusza, coś płynie. No i na końcu wycofujemy igłę, oceniamy, gdzie jest ten lek, czy on się rozprowadza. Nawet można dodać trochę ruchu, zobaczmy, czy ten lek się rzeczywiście rozprowadził. No i na koniec zakładamy jałowy opatrunek. Z opieki na koniec oczywiście informujemy, że może pacjenta boleć, może być przejściowy obrzęk, możemy zastosować zimne okłady w celu złagodzenia objawów i przez 1-2 dni unikamy intensywnego obciążania tego stawu, czy nakłutego obszaru. Procedura zazwyczaj trwa około 5 minut. Tutaj parę takich przykładowych, tutaj taki klasyk, zaczynając od góry, tylny zachyłek stawu barkowego. Czemu to lubię? Ponieważ tutaj w tej przynajmniej projekcji ciężko jest coś tam uszkodzić, nie mamy żadnych dużych naczyń, chyba że zejdziemy za nisko i będziemy uszkadzać nerw pachowy. Ale zobaczcie tutaj na przykład no właśnie nagranie, tutaj pacjentka na siedząco pokazuje, co tam mam w strzykawce, przykładam głowicę, lokalizuję sobie w tym miejscu właśnie tylny brzeg panewki, obrąbek i tutaj od boku będę wprowadzał igłę, hop, tu zaraz zobaczycie, o, idzie igła przez tkanki i muszę iść tutaj w to miejsce, muszę iść pod obrąbek, o, idealnie w to miejsce, wchodzi sobie igła, czuję, że przeszedłem przez torebkę i teraz rozprowadzam trochę płynu i zaczyna pięknie wchodzić w staw. Gdybym był jeszcze w mięśniu, to tutaj byłby tak naprawdę w tym miejscu byłby ten płyn by się gromadził. On widać, że tam ładnie rozpiera ten staw i zaczyna powoli się gromadzić. Tutaj akurat hydrodystensja barku, która też wymaga takie podanie właśnie do tyłu 10 ml, więc ten zachyłek powoli zaczyna się wypełniać płynem. Następnie staw barkowo-obojczykowy, tutaj możemy i in plane, i out of plane. Ogólnie jak tylko się da, to starajmy się in plane. Zobaczcie, to jest właśnie jałowa Osłonka, w środku odrobina żelu, skóra odkażona, przykładowe przyłożenie głowicy. No i tutaj właśnie nagranie u pacjenta. No niestety trochę mi tutaj moja głowica zasłoniła, jak to jest podanie, ale to jest właśnie in-plane. Zobaczcie, tutaj mamy obojczyk, wyrostek barkowy i tutaj właśnie wchodzi mi igła do środka i powolutku podajemy troszkę śródtorebkowo, a teraz lepiej weszło i do środka podaję lek, w tym wypadku osocze to było. Obracam, wyciągam igłę, o, jeszcze troszkę poprawiłem, podaję znowu, dziękuję. Następnie stożek rotatorów i kaletka podbarkowa, tutaj ten sam pacjent, bo jeszcze miał takie, zobaczcie, częściowe uszkodzenie mięśnia nadgrzebieniowego, tutaj jest właśnie to częściowe uszkodzenie, więc podaję sobie do środka jest igła, o tutaj do środka tego uszkodzenia podaję osocze, potem wyciągnąłem igłę, podaję troszkę do kaletki, ona mi się zaczyna wypełniać, więc zaraz sobie jeszcze bardziej wyciągnę igłę, poprawię ustawienie, wejdę bardziej równolegle do kaletki i wypełnię ją osoczem, po to, żeby to osocze nie zmarnować. Jak mamy 5 ml, to fajnie, żeby wszystko trafiło do pacjenta, a nie żebym nie rozlewał tego wszystkiego do czerwonego pojemnika. No właśnie, czerwony pojemnik jest potrzebny, żeby gdzieś te odpady medyczne zostawić. Iniekcja w zachyłek przedni, tutaj nie mam przykładowego, rzadko to robię, głównie ze względu na ryzyko uszkodzenia splotu barkowego, istnieje. I zwykle no jak podamy do tyłu, no to tutaj też to powinno się pojawić, tutaj właśnie takie ułożenie głowicy, zresztą od dołu, od zachyłka pachowego, ale rzeczywiście można uszkodzić ten splot naczyniowy, więc no to jest tak naprawdę chyba tylko do hydrodystensji używany dostęp. Zachyłek tylny stawu łokciowego, zobaczcie tutaj, czemu ja w ogóle łokieć uwielbiam, jeśli bardzo rzadko kuję, bo to rzadko się gdzieś tam zdarza, ale jeśli już, najbardziej lubię to ułożenie, czyli jakby tutaj mamy wyrostek łokciowy i in plane sobie podaję do zachyłka tylnego, dlatego że ciężko coś tam uszkodzić, oczywiście jeszcze można out of plane, dlatego że tutaj jest tylko i wyłącznie ścięgno tricepsa, jego brzusiec, tutaj właśnie mamy zachyłek dla dołu łokciowego, oceniłem sobie tą strukturę, przekręcam jeszcze głowicę, mogę też out of plane sobie zobaczyć. O właśnie tutaj wprowadzam sobie, już oceniliśmy te tkanki, tutaj przechodzę przez triceps, przechodzi mi igła. O, teraz w tym momencie jest ładnie zwizualizowana, wchodzę sobie do stawu, nawet mogę dotknąć tej kości, tu chrząstki za bardzo nie ma, ona jest tutaj, to jest to ciemne, to jest chrząstka i ładnie widzę, jak mi się ten zachyłek tylny rozprzestrzenia. O, teraz ładnie mi się nawet odwarstwił, bo to jest to poduszeczka tłuszczowa. Starałem się, żeby jednak troszkę trafiło do stawu, wtedy lepiej to będzie, a nie będzie takiego wielkiego gluta z płynem, który tutaj się zgromadzi, tylko tutaj też troszkę nam wniknie. Jeszcze tutaj nadkłykieć boczny.
Zobaczcie, mamy tutaj podanie do nadkłykcia bocznego, zwykle w epikondylopatii. Akurat zwykle stosuję, na przykład tutaj macie właśnie z pacjenta z zeszłego tygodnia, tutaj zapalenie nadkłykcia przyśrodkowego, widoczne ścięgna. Jeśli coś tutaj podajemy lek, to staramy się tego nie rozwarstwiać, nie uszkadzać bardziej, więc raczej nidlujemy i wyciągając podajemy dany lek. Tutaj widać ewidentne zapalenie. I tutaj zobaczcie, jest igła wprowadzona, to jest igła do akupunktury, bo ponieważ zaraz będę wykonywał tutaj zabieg elektrolizy, więc chciałem przez te ścięgna tutaj sobie tą igłę przeprowadzić. No nie miałem nagranej całej procedury, tylko mam takie coś. Tak samo nadkłykieć przyśrodkowy, tutaj zobaczcie, musimy uważać, żeby nie nakłuć tego miejsca, ponieważ tutaj jest nerw łokciowy i nie chcemy go specjalnie uszkodzić. I tutaj to samo, zobaczcie, nadkłykieć z zapaleniem, to jest łokieć golfisty, aktywny. No i tutaj nagranie, zobaczcie, mamy tutaj igła sobie idzie przez ścięgna. Jeśli byśmy chcieli na przykład oblać to osoczem lub jakimś innym lekiem, to ja bym to parę razy ponakłuwał i wyciągając igłę wpuszczałbym trochę osocza i potem powierzchownie podałbym to osocze w celach regeneracyjnych. Następnie staw promieniowo-nadgarstkowy. Zobaczcie, zawsze jeśli możemy, to in plane, może być też out of plane podanie. Tutaj mamy właśnie kość promieniową, staw nadgarstkowo-promieniowy. Tutaj mamy igłę, wprowadzamy sobie troszkę dalej. Tutaj właśnie w ten zachyłek. Staramy się nie aż tak daleko, bo będę uszkadzał chrząstkę, chcę tylko wprowadzić do torebki stawowej. Tutaj wystarczy, to jest akurat igła 21G, ale 20G, nie, to jest 21G, ale można spokojnie użyć 25G do tych małych stawów, wtedy ból pacjenta jest mniejszy. Tutaj jeszcze przykładowe ustawienie do stawu CMC1, czyli w ryzartrozie i w chorobie zwyrodnieniowej pierwszego stawu. To jest akurat, zobaczcie, mój staw po wybiciu. Ewidentnie na przykład zobaczcie, jak mi się ładnie powiększyła torebka stawowa i tutaj dosyć łatwo w to się można wbić. Raczej idziemy od proksymalnie do dystalnie, bo tutaj rzeczywiście ładnie można się wbić, albo out of plane. Tak samo w de Quervainie, tutaj na odwrót ta igła idzie, czyli idziemy dystalnie do proksymalnie i do pochewki ścięgnistej. Tutaj zobaczcie, mamy zapalenie właśnie typowy taki de Quervain z pogrubiałym troczkiem i odczynem zapalnym. No i tutaj podanie leku, zobaczcie, od tej strony pojawi nam się igła, podaję sobie do pochewki ścięgnistej, nie do stawu, tylko do pochewki ścięgnistej lek, troszkę głębiej, o, żeby mi się ładnie wypełnił, w tym momencie ładnie mi się wypełnia pochewka ścięgnista, żeby ładnie tamten lek się zgromadził dookoła ścięgna.
Następnie jeszcze tutaj na sam koniec iniekcje do stawów DIP i PIP, czyli możemy oczywiście in plane, ale najczęściej jest out of plane. Jest jeszcze taka trzecia projekcja, zobaczcie, czyli <laughs> in plane, ale poprzecznie do stawu i ta jest chyba taka powiedzmy najłatwiejsza. Tutaj już tak naprawdę istnieje dosyć frywolność to, jak ustawiać. Tak naprawdę da się to bardzo łatwo zrobić na ślepo, ale pod kontrolą USG myślę, że najbezpieczniej byłoby tak, wtedy w osi poprzecznej stawu można łatwiej się wkuć w torebkę bez uszkadzania chrząstki. Z kluczowych szczegółów, no to staramy się ocenić najpierw przed iniekcją tkanki, czy coś tam nam nie będzie przeszkadzać. Ciągle monitorujemy, gdzie ta substancja wpływa, unikamy gromadzenia się substancji w mięśniu lub w tkance tłuszczowej. Używamy kolor Doppler do lepszej wizualizacji końca igły, bo jeśli będziemy ruszać tą końcówką igły, to ten Doppler będzie się pojawiał, bo on mówi nam o ruchu, oraz też jak ten płyn się rozprzestrzenia, bo wtedy też z igły będziemy widzieć rozprzestrzeniający się płyn, więc ten kolor Doppler tam będzie się świecił. In-plane zawsze metodą z wyboru, jeśli możemy, i aseptyka przede wszystkim, żeby tego stawu nie zakazić. Ponownie proszę o niekopiowanie i nierozpowszechnianie bez mojej wiedzy tych materiałów. No i mam nadzieję, że się podobało. Chciałbym od Was jakąś informację zwrotną, więc jeśli macie jakieś uwagi, coś było źle, to z wielką chęcią wysłucham Waszych uwag. Dziękuję bardzo.